Witam serdecznie, moi kochani, z tej strony Chrome Midas, a my podążamy za naszą Clementine. Uciekamy z więzienia, w którym byliśmy przetrzymywani. Byliśmy, można powiedzieć, jeńcem wraz z ciocią Clementine, więc śmigamy za nią. Mam nadzieję, że już jesteśmy bardzo blisko wyjścia z tego miejsca, bo powiem szczerze, że już troszeczkę yy, to śródmiasto, no niekoniecznie, niekoniecznie. <laughs> Także no coraz bliżej. <clears throat> Chcielibyśmy jeszcze naszego tutaj przyjaciela odzyskać. No właśnie. O wilku mowa. Bez niego też tak naprawdę nic nie rozumiemy. No mam nadzieję, że uda się jakoś tam uratować B dwanaście. Dobrze, że ciocia Clementine jest w porządku i nam pomoże. Nie jest, wiecie, taką osobą, która jest interesowna, tylko patrzy swoich racji i nie jest w stanie nic dać od siebie. Na szczęście tak nie jest. Ach, te drony. Tutaj przejdziemy. Nie bardzo. Dobrze, że jesteśmy kotem, to damy radę tutaj przejść. Dobra.
No i mamy to. Plus minus, no. Jeszcze trzeba go zabrać. Trzeba go jeszcze zabrać. Oj, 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 oj. Puh, mało brakło. Ale ogólnie są niebezpieczne strasznie te drony, naprawdę. Strasznie są niebezpieczne, bym powiedział. Pełno ich tutaj, kurde, lata koło mnie. Dobra, tamten sobie poleciał. Ten chyba się tutaj aż tak nie obróci, mi się wydaje. Tam jest Clementine, kurczę. A ja gdzieś łażę, nie wiadomo gdzie. Ale tutaj oczywiście nie wyjdę pewnie. Dobra, mamy to. No mało brakło, nie? Mało brakło.
Wydawało mi się, że znów jestem uwięziony w systemie komputera w moim laboratorium, że jestem całkiem sam. Ale ty po mnie wróciłeś, nie mogę w to uwierzyć. Jesteś dobrym przyjacielem. Tak się cieszę, że znów jesteśmy wszyscy razem, wciąż jednak nie jesteśmy bezpieczni. Musimy się stąd wydostać. Czy możesz otworzyć tamte drzwi? No i co? Nie przejdzie tędy. Znowu. Pewnie znowu tutaj trzeba będzie coś zhakować, niestety. No i co? No i pewnie muszę iść w inne miejsce i oczywiście... No i oczywiście, moi drodzy, odblokować wejście, prawda? O, można cegłą, czemu nie? <laughs> Dobrze, że drony są głuche. Śmiało, śmiało, ciociu. Nie krępuj się. <laughs> No jakby nas teraz tak podsadziła tam może? Faktycznie nas podsadzi, ale jaja. <laughs> Oj, oj, oj. No i dobra. Jest sterownia. Będzie dźwignia jakaś? Tak. Trochę to wszystko zrobili tak na jedno kopyto, co by nie mówić, no ale ważne, że, że jakoś się tam posuwamy do przodu w tym wszystkim. Także uciekamy z tej przeklętej miejscówy. Wartownicy znów blokują przejście, od razu mnie zauważą. Może udałoby ci się zwabić ich do tych cel i zamknąć ich tam. Ten taki osowiały siedzi, co jest grane? Widzisz tamtego gościa na ziemi? Został zrestartowany. Nie chcę stracić pamięci, tak bardzo się boję. No wcale się nie dziwię. Nie wiem, jaki tutaj gościu na ziemi jest. Zaraz zobaczymy. Aha, ten co leży tutaj.
Tutejsze centrum rekonwalescencji bardzo mi pomogło. Mój umysł jest znów jasny i klarowny. Jestem teraz wzorowym obywatelem. Ja pierdzielę. No przerażająca wizja. Co by nie mówić. Użyj drzwi, okej. Mhm. Tych byśmy musieli tutaj zamknąć, tak? No nie wiem, jak to się uda, szczerze mówiąc, ich tutaj zamknąć. <laughs> Chyba się udało, kurde. Chyba się faktycznie udało, ale jaja. Fuh, no cały czas stres, nie? Cały czas stres aż do samego końca. No tego by się przydało też zabrać, żeby go tutaj nie zrestartowali. O, czyżby jeszcze jakieś wspomnienie mamy tutaj? No to wygląda. Biedaczysko. Zdaje się, że wartownicy nie tolerują sprzeciwu. Tego się obawiałem, całkowicie go wymazali. Koniec z emocjami, koniec samoświadomości, koniec wspomnień. Błagam, nie dajmy się złapać. Ostatnie wspomnienie z tego miejsca. Czyżby to był wartownik? No pewności nie mam, nie? Capone. Hej, nie chcę żadnych kłopotów, zostało mi tylko siedemset pięćdziesiąt osiem lat do odsiadki. No ciekawie, ciekawie. A tutaj co? Aha, tutaj, że nie możemy wskoczyć tak jakby. Okej. Można ich tutaj może zwabić też i zamknąć. Hmm. No ale tak prawdę mówiąc, tutaj jest jeden gościu.
Eee, dwa są. Dobra, robimy to. Robimy to. Tego też trzeba zamknąć koniecznie, jak najszybciej. <gasps> Nie, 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 kot na zewnątrz. Uff, mało brakło. O, ale stresy, ale stresy. Patrzcie, to jednak idzie za nami. A ten zostaje? Ten chyba zostaje. Co, idziesz za nami, ziomek? Idziesz czy nie? Myśli na razie. A ty? Świetna robota z tym wartownikiem. Musimy walczyć z systemem. No prawda. A ty? Ten w ogóle nic nie myśli. A ten? Lupin. Ach, to było zabawne. To było zabawne. No tak, ten widać już trochę zresetowany. No, ziomeczki, idziecie czy nie idziecie? Ostrożnie, to jeszcze nie koniec. No, ciach, ciach, ciach. Ile się będziesz bawić? Two hours later. Nie no, otworzę to w końcu, czy co? Nie wiem, czy mam czekać, aż to otworzę, czy co mam tutaj robić teraz? Nie mam pojęcia. Chyba że tędy mam wyjść. Chyba mam wyjść, bo ona to nie otworzy tego raczej. No i prawie, prawie. Czyżby tutaj już było wyjście? Drzwi to jedyna droga wyjścia z tego aresztu. Możemy chyba otworzyć je w tamtym pomieszczeniu kontrolnym. Musimy jednak znaleźć jakiś sposób, aby dostać się do tego pomieszczenia kontrolnego. Rozejrzyjmy się. Eee, nie doskoczę tutaj?
A tutaj co jest? Kluczyki zostawili. Mamy klucze w zamku. Wskocz na tył ciężarówki, chyba dasz radę przeskoczyć przez płot i dostać się na zamknięty teren. A i tutaj, tutaj. Alarm się włączył. Aj, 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 aj. Kurczę. Aj, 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 aj. No za wolno. Przecież kurczę, szybko, szybko leciałem. Hmm. Ale poczekaj na nas, poczekaj. Ciocia by nas zostawiła, by se pojechała. <laughs> Dobra, ciocia. No i co teraz? Z wartownikami na karku na pewno nie damy rady. Mogę na chwilę odwrócić ich uwagę, ale reszta zależy od ciebie. Manifest nieznajomych brzmi: musimy dostać się na zewnątrz za wszelką cenę. To ja go napisałem.
No to uważaj na siebie. Jesteś teraz jednym z nas. To nie tak, że każdy musi dostać się na zewnątrz, ale ktoś z nas musi. Zdobyto nowy przedmiot, klucz do metra. Ruszaj już, zachowam cię w ramie, mały nieznajomy. O, no kto by się spodziewał tutaj takich <laughs> zwrotów akcji. Naprawdę. Nie do pomyślenia, co tutaj się wyprawia. No i jesteśmy tutaj, gdzie zaczynaliśmy. Tutaj sobie ktoś siedział, a teraz tego kogoś nie ma. Nic tutaj już nie mamy, więc spadamy z tego miejsca. Nawet chyba nie możemy tutaj wyjść. Ciocia nas zamknęła. Patrzcie, jak to swoją drogą sprytnie zrobili, nie? Że kończymy przygodę ze Śródmieściem i już tak prawdę mówiąc nic nie możemy tam zrobić. Teraz nie pamiętam, gdzie to tam się wychodziło stąd. Chyba tędy. Spadamy. Nic tu po nas. No i tutaj już taka miejscowa bardziej opuszczona, ale kto oglądał odcinki, ten doskonale wie, że już tu byliśmy. Także wsiąść do pociągu byle jakiego. No i co? Gdzie tutaj się ten klucz wsadza? Powiedzcie mi. A tam co mamy? Nic, nic tutaj nie ma. Nic tutaj nie ma. Nie, bo się zastanawiam, jak mamy z tego klucza niby skorzystać. Tutaj też nic, tam już też nie. No jedynie co, no to powinniśmy wykorzystać go w środku, nie? A, już wiem. Kurczę. Pamiętacie? Tutaj przy wejściu był, było takie coś do włożenia, do aktywacji.
Nie wiem. Chyba tak. Kurczę, ale teraz nie wiem, czy to tutaj było. Wiem, że gdzieś trzeba było coś wsadzić. Ten klucz, ale gdzie to było? Ja teraz nie wiem, czy to z jednej strony, czy to z drugiej było. Gdzieś przy starcie. To ja wam mówiłem, że czegoś tutaj nie mamy. No tutaj nie, a tam? Kurczę, tutaj też nie. Hmm. Może by nam tutaj doradził. Nareszcie, oto bateria atomowa. Aż bije z niej moc, nieprawdaż? No tak, tylko gdzie my mamy to zamocować? Słabo, że nam nie chce tutaj nic podpowiedzieć. Ja myślałem, że to bezpośrednio w tym pociągu gdzieś będzie trzeba zamocować, ale wychodzi na to, że nie. Kurczę, to niedobrze. Mi się wydaje, że gdzieś przy wejściu, jak zaczynaliśmy, to był taki... Mm, był taki po prostu... No jedynie możemy tutaj, no bo gdzie indziej to wsadzimy. Gdzieś tam chyba będziemy musieli zejść na dół. No to wychodzi. Tu przewody lecą, przewody. O, właśnie. Patrzcie, jakie w ogóle ludzie, nie? Że zabrali, kurde, tą baterię stąd, żeby nie można było odjechać. Ci wartownicy najprawdopodobniej. Dobrze swoją drogą, że pociąg nie odjechał bez nas. Od razu jest zasilanie w kablu. Spadamy stąd, nie ma co. Już dosyć tutaj. Także są kluczyki i bye bye. Szkoda tylko tych, co zostali, nie? Tutaj wszyscy powinniśmy wyjeżdżać. Nie ma co ukrywać.
Pomieszczenie kontrolne. Dobrze, moi drodzy, dojechaliśmy w nowe miejsce. Drzwi pociągu się tutaj otwierają i myślę, że będzie to świetny moment, aby zakończyć ten odcinek. Myślę, że jeszcze jeden przed nami. Może ten ostatni sobie zrobimy dłuższy. Zobaczymy tak naprawdę, ile to wszystko potrwa. No mam nadzieję, że wam się podobało. Sam jestem tutaj mocno zdziwiony e, przebiegiem akcji, ale naprawdę sami przyznajcie, że gra się niesamowicie rozkręciła. Zostawcie proszę łapeczkę i czekajcie na kolejny odcinek, chyba już finałowy. Cześć, cześć.